Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj ten dzień, w którym rozbieramy szalunek. Także zaczynam. Zacznę sobie od zdjęcia sztyc. Na dole już mam kołki odkręcone.
Yeah. Uh-huh. Wow, wow, eh. Billie Jean, Billie Jean. Yeah, uh, wow, uh, uh. Mga chicks lumalapit kahit saan ako dumayo. Alam nila kung gano ako katigas, ha, ha. Malalandi Pilipina, mga taga Marikina. Kahit di ko kinikita lahat sila Pilipina. O di ko matanggi. Ako pili-pili lang, kala mo tiyangge. Tinitini pangalan ko gabi-gabi.
Mga bumababoy sa laro kinarne, ah, Q C parang Vice City. Sabi na bitch hi, sabi ko hello Kitty. Bitch bahala ka na, geto ako. Kaya kung bakit mo ako di easy P C. Ako palawakin yung
I co? Słup stoi. Wygląda chyba całkiem ok. Nie ma żadnej dziury, żadnej rurki w środku. Jest po prostu goły beton. Ale przez to, że on i tak będzie otynkowany, z tamtej strony jest komin, tu gdzieś ścianki działowe przyjdą i tego słupa w ogóle nie będzie. Ale póki co cieszy oko. A jeszcze jakby sprawdzić sobie poziomicą, czy on w ogóle jakoś wygląda. O nie, o nie, uj, uj, ojeju, ojeju. Jedynie tu może być jakiś psikus. Tak, tak jak myślałem, tu jest delikatna bułeczka. Mhm. Dobra. Pokażę Wam to. Uwaga. Nasz słup. Tak pokażę, żeby było widać. Widać? Igła. Igła. W tą igła. Igła. W tą.
Pion, igła. Uwaga, zmienię ręce. Teraz tą. Co jest? Igła. Po całości. Jeszcze raz zmiana rąk. I z tej strony tutaj nie ma igły, dlatego że była yy, dźwigacz tutaj był na płask. I zobaczcie. Dołem nie było wystarczająco zaparte. Zaufałem dźwigarowi na płask. Do pionu brakuje coś takiego. Tutaj, gdzie jest oczko, zrobiła się bułeczka. Było za rzadko, za rzadko ściśnięte w tą stronę. Ale to jest na tyle mało, że myślę, że jak tynkarz to zobaczy, to śmiechnie po prostu. Że będzie musiał dołożyć tutaj, kurczę, trzy milimetry tynku na tej wąskiej stronie. Chociaż nawet chyba nie. Zresztą tutaj, o, tu w tym miejscu będzie ściana działowa. Także ścianę działową jak postawimy, a postawimy ją do pionu na przykład, to ona będzie lekko wystawała tam trzy milimetry za ten filar. To już tynkarz będzie widział, żeby sobie narożnik ładnie zamontować. Dla mnie trochę pracy kosztowało, żeby to poskładać, żeby rozłożyć już mniej. I o to chodziło, że do rozszalowania to jest pikuś, igła. Także ja jestem zadowolony. Wyszło pięknie, tak jak tego oczekiwałem. Z kolejnym małym doświadczeniem, gdzie dźwigar na płasko jednak potrzebuje więcej zaparcia, żeby była igła totalna. I ja wiem, że tak nie potrzeba, że to jest nikomu do szczęścia niepotrzebne, że to i tak będzie przykryte. Ale ja to po prostu lubię, dlatego tak robię. Na razie.